Dzień dobry. Witajcie kochani w kolejnym odcinku. Mamy już piątek, Wielki Piątek, święta za pasem. My tutaj będziemy je obchodzili no, bardzo skromnie i symbolicznie tak naprawdę. Zapewne sprowadzi się to do spotkania w wąskim gronie naszych znajomych, najbliższych mm, polskich przyjaciół w poniedziałek. Prawdopodobnie. Jeżeli takie spotkanie będzie miało miejsce, to oczywiście spróbuję coś nagrać dla Was, żeby pokazać, że my tutaj też ten czas świąteczny spędzamy razem. No niemniej, dzisiaj, dzisiaj dzień głównie, głównie w pracy. Tutaj moja córka przyszła, już się przytula, przytulasek mój mały. Zaraz kochanie, chodź, no dobrze. <clears throat> No i próba zdążenia powróci, powrócić wieczorem <laughs> przed godziną policyjną. A oprócz tego nasze stałe fragmenty, nasze stałe ciekawostki. Miłego oglądania, bo już za duża dłużyzna. Trzymajcie się. Czekam na Pasapa, już się spóźnia. Tak jakby ruch większy dzisiaj. Nie wiem dlaczego. Wiozę do pracy pierogi z ziemniakami. No i dzisiaj będziemy ustalali z Adamem, co dalej w związku z tą całą historią godzinno-policyjną. Także, także tak. Zobaczymy, co będzie. Pewnie nagram nasze obrady, narady. Ja już przed restauracją, ale zanim wejdę do środka, to tradycyjnie idę do sklepiku obok kupić wodę. Tuesday, hello. I wracamy. Otwieramy wrota i wjeżdżamy do środka. Tam już Adam w robocie. Także zaczynamy kolejny dzień. Dzisiaj będzie narada, co robimy w związku z godziną policyjną.
No właśnie.
Żony nie ma w pobliżu, więc pokażę wam na dzisiejsze wyzwanie smaku. Przygotowuję dla niej fasolkę po bretońsku z boczkiem, ze schabikiem na prawdziwych pomidorach. Zobaczymy, jak jej się spodoba to. Ta-da-da! Wyzwanie smaku. Wy, kochani, już wiecie, co moja żona dostanie, bo pokazywałem na poprzedniej przebitce, ale ona nie wie. Czeka na nią nasza fasolka po bretońsku.
What is for today?
Baby. Dzień dobry, kochanie. Witaj. Na dzisiaj przygotowałem ci, przygotowałem ci takie danie tradycyjne, polskie danie, fasolka po bretońsku. Nazwa jest taka mało polska.
What it's called?
Nie, to jest gorące. To jest fasola, it's a bean with tomatoes, uh, with bacon, with some uh, uh, pork lion.
What it's called? What it's called?
Fasolka po bretońsku. You can try to say it.
Fasolka Papresanko.
<laughs> Fasolka po bretońsku.
Fasolka Poprefonko.
<laughs> It's okay. Fasolka. It's enough. Okay, baby. Try.
Try now.
Yes. You can take the bean and, and meat together.
It look ugly. It look ugly.
You... <laughs> It looks very...
It's like shit.
Don't say like this. Nie mów tak. Okay.
Mm-hmm. I try it.
Spróbuj, spróbuj. Tak jest. It can be hot. Yeah. Może być gorące troszkę. <laughs> Jak, kochanie, ci smakuje? <laughs> Oj, ale ty będziesz miała radochę w Polsce kiedyś. Mmm, niam, niam. Dobre.
Dobra.
O, włożyłem palec w ekran, przepraszam. <laughs>
You see me?
Oh, I'm sorry. <clears throat> It's so funny. <laughs> Ale to tylko fasolka po bretońsku. Naprawdę, nic tu nie dałem. No dobra. Pożegnaj się z widzami. Say goodbye.
No, not yet. You have to try my food.
<laughs> Okej.
What are you preparing, baby?
Or how to say the chicken leg, but it's like marinade chicken leg.
I see that you're making manicure for them. Like the saloon.
Yeah. Yeah. Yum yum.
Widzicie? Moja żona przygotowuje.
This is for you, baby.
Baby.
This is for you.
It's, yeah, yeah, for sure.
Okay, everyone, today is my soup challenge for my husband, my lovely husband. He just gave me something to eat also before. Here is the rice soup with something inside from pork.
I'm close.
From pork.
O. To jest zupa ryżowa z flakami. Chodzi o to, że, że, że nasze flaki w Polsce są wyczyszczone, rozumiecie, puste w środku. A te, zobaczcie. Możesz pokazać? One mają w środku, one mają cały czas coś w środku jeszcze. Zobaczcie. To jest cały czas...
Eat it, baby. Eat it.
Jak? To są niewyczyszczone flaki. Zjem zupę sam. Zupa jest w porządku, zupa jest ok. Jest całkiem smaczna, ale
But it's popular in Cambodia. They eat it normally.
popularna zupa w Kambodży. Zupa ryżowa z flakami, z czymś w środku.
Baby, don't think about it and eat it. It will be okay.
Don't think about it. Okej. Okej. Zjem to. Zjem to.
Um, bite it, bite it.
Bardzo dobre. Polecam wszystkim.
No, you have to eat it first.
Zupa ryżowa. <laughs> Nie, ja już zjadłem, ja już spróbowałem.
One more bite.
A nie ma już, a puste.
One, you do.
Polecam, polecam.
You not swallow like this.
O Jezu.
No, you have to bite it. Yum, yum, yum.
Połknąłem już, mniam, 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 mniam. Gdyby nie świadomość, że, że te flaki są, są z czymś w środku, niewyczyszczone jeszcze, to to nie byłoby takie złe. No jak nasze flaki, może nie jest tak przyprawione dobrze, ale no zupa z flakami.
Yeah.
Nie najlepsze doświadczenie, naprawdę.
Witajcie w kolejnym pytaniu i odpowiedzi. Yy, dzisiejsze pytanie jest takie dosyć, wydaje się, proste. <laughs> I jest w rzeczywistości proste. Ile kosztują przejazdy tuk-tukami? Ile kosztuje przejazd, mój przejazd do pracy z domu? Yy, to dość prosta odpowiedź. Około sześć tysięcy trzysta rili kosztuje, sześć tysięcy trzysta rili kosztuje przejazd stąd do restauracji Polonia. To nie są bardzo duże wydatki, aczkolwiek przejazd już w obie strony to jest kwota przekraczająca trzy dolary codziennie. Yy, to chyba tyle w temacie. Krótkie pytanie, krótka odpowiedź, ale konkretna. Pozdrawiam Was serdecznie. Aha, może tak, zatrzaśnięcie drzwiami, tak zwane trzy tysiące rili. Czyli nawet jeżeli chcemy podjechać dziesięć metrów, to trzy tysiące rili trzeba zapłacić. Tak to wygląda. Mam nadzieję, że pamiętacie słowa z poprzednich lekcji, bo dzisiaj wchodzą kolejne. Czego się dzisiaj nauczymy?
Hello.
Hello!
Okay, now today we will learn how to go straight, right, left.
Czyli będziemy uczyć się kierunków. W lewo, prosto i w prawo. How will be left?
Left, ទៅឆ្វេង ឆ្វេង Yeah, ឆ្វេង Yeah.
Chwei. Chwein. Chwein. Ok. Prosto.
ទៅត្រង់ Yeah.
Trong. Trong.
ត្រង់ Yeah.
Prosto. And right. W prawo.
ស្ដាំ Yes ស្ដាំ
Zdam. Ok. Lewo.
អេឆ្វេង ទៅត្រង់
Prosto. Prawo.
ស្ដាំ Yeah.
Zdam. Dziękujemy.
Anthony. Oh.
Dziękuję. Już ciemno. Jadę właśnie do domu przed ósmą. Był duży problem, żeby, żeby zamówić tuk-tuka. Okazuje się, że, że odwoływali mi po prostu drogę, kiedy się dowiadywali, dokąd mają jechać, bo sami nie zdążą wrócić do domu przed dwudziestą. W końcu udało się w ostatniej chwili. No i teraz właśnie jedziemy. Phnom Penh wieczorem, Phnom Penh nocą, ale widać, że się spieszy. Przeciska się, przeciska na maksa. No nie dziwię mu się. Skoro ma daleko do domu, to jak mnie odwiezie, będzie na styk. A już mu głupio mnie wyrzucić teraz i dlatego ciśnie na czerwonym. Nie wiem, czy to widzieliście. Poszedł jak burza. To jedziemy. Zobaczymy jeszcze, jak tam market. Czy dzisiaj też się chowają, czy nie.
Normalnie to tętni życiem o tej porze to miasto. A teraz już wszystko zamykane, pogaszone. Jeszcze jakieś ostatnie postaci. Ale nic się nie dzieje. Cicho wszędzie, głucho wszędzie. Tu jeszcze jakiś prywatny sklepik, ale też go pewnie zaraz zamkną. Tu już pozamykane wszystko. Pozamykane, pozamykane, pozamykane. Tu już powysłaniane. Już gości nie ma. Tuk-tuk w środku. Nie wiem, czy widzieliście. No wszystko, koniec. Miasto się zamyka. Godzina policyjna. Pełną gębą. Hotel jeszcze otwarty, ale jeszcze parę minut do dwudziestej. Ale wstrząsnęło. No dobra, jadę. Jeszcze dziesięć minut, no dziewięć minut do dwudziestej, czyli do godziny policyjnej. Jeszcze wszystko świeci, jeszcze wszystko kolorowo. Jeszcze sprzedają, grille się kręcą. dziewięć minut. Wyjdziemy pięć po ósmej na balkon i pokażę wam, co się będzie wtedy działo. Jadą po bandzie na żyletki. Czy zrobią to samo co wczoraj, czy będzie coś nowego? Przekonamy się za paręnaście minut. Za pięć ósma. Za pięć ósma zaczynają. Powoli. Ale jeszcze handlują. Jeszcze ostatni klienci. Jeszcze się dzieje. Światła się świecą, motory jeżdżą, ludzie chodzą. Pieniądz w obrocie. Mamy pięć minut do godziny ósmej. Zobaczymy równo o dwudziestej, co się będzie działo. Łap ostrość, łap ostrość, łap ostrość. Nie łap ostrość, trudno. Wybiła godzina dwudziesta. Proszę bardzo. Ulica pusta, światła jeszcze jakieś tam się świecą, ale zaraz będą gaszone. Wszędzie tylko śmieci. No, tu u mnie pod balkonem jeszcze parę stanowisk, ale jak widzicie, już sprzątają, zbierają się. I koniec. Ale i tak jadą po bandzie. I tak jadą po bandzie. Tam już też pustawo. Jeszcze coś tam, coś tam się dzieje, ale to już końcówka. Spóźnią się, ale zamkną. Pewnie mieszkają gdzieś tutaj w pobliżu. No. Godzina policyjna. Kochani, to tyle na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za obecność, za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku, być może jutro już. Staram się nagrywać ten content teraz mocno intensywnie, ale jednocześnie tak, żeby było w nim trochę treści. Tak czy owak. Dziękuję Wam i dobrej nocy.